Zapraszam teraz kolejnego gościa.
Dobrze, zapraszamy.
Słuchajcie, przechodzimy do naszego czwartego, tym samym ostatniego gościa. Powiem szczerze, że tak jak mówiłem na początku, całość nam się tutaj idealnie zamyka. Zaczęliśmy bardzo internetowo. Coraz bardziej wchodzimy w stronę tej tradycji.
Nie.
Chciałbym zaprosić pana Marka Millera, który no jest osobą, która wiele osobiście mi dała, ponieważ miałem tę przyjemność trochę z nim postudiować, być krytykowanym ostro.
Kilka lat.
Tak, to ja jestem wiecznym studentem. I ja poznałem pana Marka, opowiem taką anegdotkę. Proszę usiąść, proszę usiąść. A ja będę anegdotkę opowiadał teraz. Siedziałem sobie w kantynie studenckiej na Wydziale Dziennikarstwa. Jadłem i bawiłem się iPadem. W tym momencie poszedł do mnie pan Marek i powiedział, a co to jest? I to była jedna z bardziej pasjonujących rozmów w moim życiu. Trwało blisko godzinę. Różnych form, różnego wykorzystywania. Przez wszystkie aplikacje przeszliśmy i tak dalej. I pomimo tego, że pan Marek sam o sobie mówi, jako twórca Laboratorium Reportażu, jako autor wielu książek, jako autor koncepcji powieści polifonicznej, że kiedy odbiera telefon, to włącza komputer, to jednak przyznam szczerze, uważam, że bardzo dobrze czuje internet, mimo że jest pan totalnie, no nie ma pan nic wspólnego z internetem.
Mam kłopoty z włączeniem komputera.
Tak, ma pan konto na Facebooku, jak się dzisiaj dowiedziałem, prowadzone gdzieś potajemnie, nie przez pana.
Jedna z moich studentek, byłych studentek, po prostu powiedziała, że ma męża, który pracuje w internecie, że ona by to robiła za mnie, więc ja powiedziałem sobie, ja przez telefon ci wszystko będę mówił, tylko nie wysyłaj maila, bo ja mam kłopoty z odebraniem tego maila, więc dzwoń do mnie telefonicznie, ja ci wszystko powiem, a ty tam to wkładaj.
Okej, także jak już wiecie, ale informacja, źródło jest sprawdzone. Panie Marku, tak, przepraszam tak generalnie, ale jak pan ocenia obecnie kondycję polskiego reportażu?
To potrzebna byłaby butelka whisky, kompletna cisza i półtorej godziny czasu, ale chcąc się wywiązać z odpowiedzi na to pytanie, to bym
To mogę whisky.
Whisky może być.
powiedział tak, że mamy duże środowisko ludzi wybitnych związanych z reportażem. No, chcę powiedzieć, że ciągle żyje, żeby żyli jak najdłużej Hanka Krall, żyje Krzysztof Kąkolewski, są na tym świecie ciągle. No, mamy ogromne środowisko Gazety Wyborczej, bardzo interesującej, na pewno dającej istotny wkład w rozwój polskiego reportażu. I mamy też inne ośrodki, po prostu niezależne od tych głównych, związanych z uniwersytetami, ale też po prostu ludzi niezależnych, wolnych i robiących To, na co mają ochotę, więc ja myślę, że w sensie środowiska i potencjalnej możliwości to bardzo wysoko oceniał. Natomiast jeśli chodzi o ważne pytania dotyczące reportażu, to dokładnie odwrotnie. W Polsce nie istnieje poważna krytyka literatury faktu, filmu dokumentalnego, reportażu. Nie istnieje. Chcę powiedzieć, że w okresie komuny istniało pismo Kontrasty, które miesięcznik bardzo dobry, zresztą wczoraj zmarł były naczelny redaktor tego pisma, Klemens Krzyżagórski.
Czemu nie istnieje?
Też bardzo interesująca, niezwykła postać i niezwykle kontrowersyjna. Był tygodnik, no było miesięcznik. Nie istnieje krytyka, nie istnieje poważna myśl i też myślę, że w stosunku do świata z jednej strony masę podróżujemy, ale kiedyś byliśmy krajem otwartym, a w moim przekonaniu robimy się krajem coraz bardziej ćwokowatym, czyli wszyscy wszystko wiedzą, jak jest w Ameryce Południowej, co jest w Stanach Zjednoczonych, czy taka głupkowatość wraca do nas, takie zadufanie w sobie i taka niepowaga, czyli mówiąc krótko, mało mam do czynienia z młodymi ludźmi w Polsce, którzy mają takie projekty, którzy nie boją się wyrąbać ludzi z Nowego Jorku, z, nie wiem, z Anglii, z Francji, prawda?
To znaczy wyrąbać.
To znaczy, żeby zastartowali naprawdę do czegoś istotnego. Że naszym problemem, ogromnym problemem kultury jest to, że wszystkiego jest za dużo. I w związku z czym nic nie ma znaczenia. To jest ogromny problem kultury. A moim zdaniem, w moim przekonaniu warto się zajmować tylko czymś, co ma znaczenie, a tych moich studentów wszystko przerasta. No, w Stanach Zjednoczonych ludzie startują do wszystkiego, to ich wzmacnia, a tu wszystko ludzi przerasta, wszystko jest ciągle niemożliwe. Myślę, że to jest scheda po tym, że zawsze byliśmy trochę z boku drogi. No i scheda po komunizmie, no takiego zapuszczenia wewnętrznego. No.
A jeśli jeszcze możemy się...
Jeżeli chodzi o rzeczy istotne, które mają znaczenie w jakiejś dziedzinie, prawda, czy w teatrze, czy w sztukach plastycznych, czy w dokumencie. Więc z jednej strony jest masa ludzi piszących, robiących fotografię dokumentalną, którzy są na poziomie światowym, a z drugiej strony jest jakaś zapaść. No to jest takie właśnie naraz zachodzą dwa zjawiska wzajemnie sprzeczne, wewnętrzne, tak.
Sprzeczne. No, czy pan jakoś gdzieś wpisuje tutaj rolę internetu, czy jako osoba nieobecna nie
Ogromną. Robimy, no na przykład jedną z naszych obsesji, a mimo tego, że nie potrafię włączyć tego komputera, to na przykład mnie interesuje, czy cała dzielnica może pisać powieść dokumentalną, prawda? Albo na przykład, czy możliwa jest powieść o zasobach IPN-u.
Właśnie. Czy może pan powiedzieć o tej koncepcji pana, przepraszam, tak przerywam brutalnie, ale o tej pana koncepcji powieści polifonicznej.
No to oczywiście znowu godzina i następna butelka <laughs> whisky, ale skracając to wszystko do kilku zdań, to bym powiedział tak, że chodzi o to, że nas nie interesuje pisanie książek, bo ja tam wydałem 8-9 książek, a moi studenci mówią, no dobrze, ale Lowry napisał pod wulkanem, nigdy nic więcej nie napisał, wszedł do historii literatury, może trzeba napisać jedną książkę dobrze, a nie 9.
Właśnie, może butelkę.
Jest tym jakaś myśl. Powieść polifoniczna.
Dokumentalna powieść polifoniczna polega na tym, że są tematy, które nie może już napisać jeden człowiek. No powiem najprostszy przykład. Kiedy rozmawiałem z Kapuścińskim na temat Herodota, no to on mówił, że żeby napisać książkę o Herodocie, trzeba przeczytać 500 książek. Żeby mieć jakieś swoje zdanie. No mówi, co to jest niemożliwe. Po pierwsze, nie znam tylu języków, po drugie, no to by mi zabrało ileś lat, na co nie stać mnie na coś takiego. Ja wtedy mówiłem, Rysio, posłuchaj, jak gdybyś był w laboratorium, byśmy to podzielili na studentów, byśmy przerżnęli wszystkie 500 książek. I on mówi, no, zawsze nas popierał. Mówi, tak, masz rację, ale mówi, słuchaj, to już ty będziesz robił. Ja już będę pisał po staremu. Ale to jest co my piszemy. Piszemy książki, których nie jest w stanie napisać jeden człowiek. Na przykład 3,5 tysiąca relacji więźniów Oświęcimia. No, tego nikt nie przeczyta, jak przeczyta, to zwariuje. No, to my robimy to 10 lat, ale produkt ostateczny jest tak jak zwykła książka, to ma tam 300 stron, można to przeczytać. Jedną z tych książek żeśmy wydali. No bo piszą ludzie z IPN-u, no każdy idzie do IPN-u, wyciąga na kogoś jakąś teczkę i coś pisze. Ale czy możliwa jest powieść na temat zasobu IPN-u i co ona o nas mówi? No to jeden człowiek tego nie zrobi. Wielkie narracje umarły już. Nikt tak jak Balzac czy jak Prus, mówi o naszym Prusie, którego pomnik stoi na krakowskim Przedmieściu, no już nie pisze wielkich powieści o epoce, no nie ma wielkich narracji. Już nikt nawet nie próbuje takiej książki napisać, jak Reymont napisał Ziemię obiecaną. Natomiast zbiorowo jest to możliwe, więc nas interesuje zbiorowa praca nad tekstem, gdzie jest pojęcie reżysera tekstu, a nie pisania, prawda? No, czy książki, które moim zdaniem są przyszłością, one zalegają w archiwach. Archiwach są gigantyczne, ale nikt nie jest w stanie ich przejrzeć.
Tutaj w tym momencie pojawia się jednak ten internet, który może w jakimś sensie pomóc.
Genialny internet jest stworzony narzędziem właśnie do współpracy. No na przykład, żeby cała dzielnica Praga pisała książkę o dziejach Bazaru Różyckiego.
Bo teraz to jest książka chyba...
Teraz to robimy, no tak.
Kiedy kończycie?
No to są sprawy niestety ogromnie, bardzo pracochłonne i bardzo długotrwające. Też przedzieramy się przez internet, prawda, jak to robić, żeby to dodawać, prawda, że w powieściach fikcjonalnych nie wierzę w internet, prawda, bo to jest siła talentu, a talent to jest nie wiadomo co. Natomiast w literaturze faktu, w dokumentalistyce, w reportażu to jest możliwe. No, monografia jakiegoś zjawiska jest możliwa, bo ludzie wchodzą i dopisują, prawda. To jest w ogóle takie pytanie intelektualnie bardzo interesujące, czy istnieje kondensacja ludzkiego doświadczenia.
Ciągłe.
No i czy może z jednej strony, prawda, no, czy jak na przykład 500 osób o czymś opowie, to z tego wyjdzie istota rzeczy, czy oddamy istotę rzeczy i prawdę o czymś, co przy przekazie, czy w ogóle przy przekazie jako komunikacji masowej jest podstawową rzeczą.
Tutaj się idealnie pan wpisuje, to jest taka terminologia, która używa się w sieci, to jest crowd, czyli tłum, który bardzo często się wykorzystuje i są różnego rodzaju właśnie sposoby. To, o czym pan mówi, to byśmy nazwali w internecie crowdsourcingiem, czyli wykorzystywaniem tłumu do pozyskiwania jakiejś informacji. Czyli tak pan, nie bytując w internecie, idealnie wykorzystuje poniekąd te narzędzia, które tam istnieją, tylko są inaczej zupełnie nazwane.
No ale jakie byłoby na przykład takie, bo dzisiaj wszyscy wszystko robią multimedialnie, ale to, co próbowałem, pamiętam pana namówić, żeśmy tego nigdy nie zrobili, <laughs> opowiadanie multimedialne, które na każdym odcinku wykorzystuje inne medium. I powiedziałem, najbardziej banalna rzecz na świecie, spotkanie chłopaka z dziewczyną. Spotykają się na internecie, na czacie, to jest część internetowa. Ponieważ obydwoje się interesują fotografią, to wymieniają między sobą fotografię, żeby się poznać. Fotografię od pierwszej komunii świętej do pierwszego papierosa, prawda? Więc to jest część pokazywana fotografią. Potem no tak się nakręcili nawzajem tymi swoimi opowiadaniami o sobie, że postanowili do siebie zadzwonić. Dzwonią do siebie, to jest część dźwiękowa, prawda? No po czym tak się, że tak powiem, zainteresowali tą dźwiękową częścią, tym, co sobie mówili przez telefon, że postanowili się spotkać, spotykają się w realu i to jest kręcone filmem. To dla mnie to jest opowiadanie multimedialne, tak? I ono jest fantastyczne do pokazania w internecie.
No tak,
To jest taka nowa możliwość, żeby na każdym etapie opowiadania, które ma ciąg dramaturgiczno-fabularną, wejść z odpowiednim medium, które najlepiej odda ten etap opowiadania. To jest opowiadanie multimedialne. No pan tego nigdy nie zrobił, ale go namawiałem, prawda?
no mnie pan, tak. Teraz jeszcze publicznie mi o tym przypomniał. Teraz musi zrobić.
I to byłoby fajnie, moim zdaniem ludzie by to oglądali, bo to jest ciekawe, to jest interesujące, zwłaszcza gdyby każda z tych części była zrobiona z błyskiem, no po prostu to jest jeden ma talent do takiego błysku, drugi nie. Ale nad tym nie można dyskutować. Natomiast nad technikami można dyskutować. Techniki, sposoby zrobienia czegoś, metody, tak. No bo estetyka, czyli jak to zrobimy, zależy od talentu i to szkoda czasu, no bo jedni mają, drudzy nie, nic z tego nie wynika. Techniki tak. Tego można uczyć, można przekazywać i to jest intrygujące. I powiedziałem, że w Polsce brakuje mi ośrodków, które na poważnie zadają fundamentalne pytania. W jakim miejscu jest sztuka dokumentu, a nie robić kolejne filmy dokumentalne, ludzie już nie są w stanie tego obejrzeć. Jestem jurorem na jakimś kolejnym przeglądzie i to jest dramat, obejrzenie 40 pozycji, słuchajcie, to jest... Wszyscy piszą, nikt nie chce czytać. No po prostu. Wszystkiego jest za dużo i nic nie ma znaczenia. W związku z czym no, trzeba by z tego...
Czyli powinno być mniej?
Nie, bo to niech będzie, demokracja jest w porządku, no po to jest internet, żeby z niego skorzystać. Ja tylko myślę, że zawsze jest jakaś grupa, która na poważnie traktuje pytania, no. Teraz wszystko jest dodatkiem do czegoś. No kiedyś taka rozmowa jak tutaj byłaby niemożliwa, bo tak, albo rozmawiamy, albo pijemy piwo.
Dzisiaj wszyscy robią tą formę, że jedno jest i drugie, ktoś przechadza, tam pół słowa usłyszy, a bez koncentracji nie można niczego osiągnąć po prostu. Nic poważnego się nie osiągnie. Żadna trawa, żadne dragi na to nie pozwolą. Zrobiłem kiedyś duży wywiad z Ewą Rubinstein, córką Artura Rubinsteina, naszego wielkiego pianisty, i ona robiła różne doświadczenia, ona zajmowała się fotografią na różnych dragach i mówiła, że jak była wpływem, to to była genialna fotografia. Następnego jak ja zobaczyła, co wyszło, to wszystko dodarła i wyrzucała do kosza. No to byłoby za łatwe, że byle kretyn się naćpa i napisze dzieło. No, nie wyjdzie. No, a koncentracja jest podstawową rzeczą. A my jesteśmy, że tak powiem, internet dekoncentruje. To są śmieci. Teraz w tych śmieciach znaleźć coś, co ma znaczenie, no jest ogromną pracą.
No, ostro, ostro. Panowie, zgodzicie się, nie zgodzicie?
No, to ja jak zapytałeś o książkę podróżniczą, tak?
Tak.
Czy ją napiszemy, czy nie? To jest właśnie to, o czym pan tutaj mówi. Ja nie chciałbym napisać czegoś, co będzie jakieś wtórne, nie będzie oryginalne, nie będzie... Ludzie nie będą chcieli tego mieć. Jeśli mam coś napisać, faktycznie ja ciągle traktuję papier jako coś szczególnego. I nie chciałbym, żeby ta książka podróżnicza była taką, a no dobra, no to zrobimy promocję, jak będzie dobrze promocja zrobiona, no to te książki sprzedają się w 1000 egzemplarzy, ale jak promocji nie będzie, to w ogóle nikt o tym nie usłyszy.
Ale przepraszam, że ja tu się wtrącę. Tutaj koleżanka mówiła właśnie, ile kliknięć, ile egzemplarzy. To przecież jest szalenie względne. Myśmy kiedyś, ja napisałem kiedyś książkę Arystokracja. Sprzedała się w 40 tysiącach egzemplarzy. To był sukces komercyjny. Ale napisaliśmy też książkę Filmówka. Filmówka wtedy sprzedała się w nakładzie nieprzewyższającym 10 tysięcy egzemplarzy. Ale filmówka, książka o szkole filmowej w Łodzi jest w każdym domu, które ma znaczenie. Więc nieważne jest te 1000 egzemplarzy, tylko kto ma te 1000 egzemplarzy. Bo albo robimy rzeczy po prostu, idziemy na masowość, wtedy róbmy telenowelę i w porządku, nie miejmy złudzeń, albo chcemy coś powiedzieć, co ma znaczenie i wtedy te 1000 osób trzeba strasznie cenić i szanować. Słuchajcie, 1000 osób, które by coś czuły. Gdybym ja miał 10 studentów, którzy myślą i chcą, to jest siła i potęga. A 1000 osób? A teraz tam jest 40 tysięcy, więc naprawdę tutaj nie dajmy się zwariować tymi kliknięciami, chyba że w tym startujemy na YouTubie, w porządku, jest taka kategoria, no to tam startują ci, prawda, w tych sprawach.
No właśnie, pieniądze.
I to chapeau bas, bo umieć, bo nie wszyscy muszą, że tak powiem, być Hemingwayami, nie wszyscy muszą być po prostu ludźmi mówiącymi rzeczy znaczące i nie przesadzajmy, potrzebna jest też idiotyczna informacja ciekawostkowa i zdjęcie ciekawostkowe. Jest potrzebne? Jest. Ludzie chcą też rozrywki. To tylko zależy, do czego my chcemy startować. My w laboratorium mamy takie być może chore ambicje, żeby spróbować w dziedzinie, w której startujemy, powiedzieć coś istotnego. To jest wtedy inna branża, inne kryteria.
A to nie można zmusić czy powiedzieć wszystkim, żeby tacy byli.
No właśnie.
Ludzie mają prawo do pierdół, rozrywki i nie przesadzajmy, że wszyscy będą Manna czytać. Nigdy nie czytali i nie będą czytać. Jest sprawa elity. I po prostu to jest bardzo ważne, gdzie my chcemy się zapisać. Ja zawsze mówię właśnie studentom taką rzecz brzydką, czy brzydką rzecz można też powiedzieć?
Tak, proszę bardzo.
Że to kiedyś usłyszałem takiego mojego kolegi hipisa, on do mnie powiedział, mówi, słuchaj, świat się dzieli na ludzi, którzy życie opierdala i którzy opierdalają życie. Trzeba wiedzieć, do której grupy się zapisać. Ja to mówię studentom na pierwszych zajęciach. Musicie wiedzieć, do której grupy chcecie się zapisać. I mnie zawsze chodziło o jakąś kadrę, o elitę, o jakąś grupę dowódczą, bo ta zrobi rewolucję. Ale elita nie jest dla każdego i nigdy nie była. No i to myślę, tak jest.
Właśnie w nawiązaniu do...
Tu leci kontra. Przepraszam.
Znaczy nie, ja mam pytanie, co jakby w sprawie tej klikalności, tutaj bardziej do Radka, który mówił, że ty zachęcasz miniaturkami do oglądnięcia swoich
Tak.